Cześć, będziemy mieli dzisiaj gościa, więc pomyślałam, że przygotuję takie kuleczki z mięsa mielonego na raz, tak hops do buzi.
Coś na szybko.
Coś na szybko. Potrzebujemy do tego mięso, akurat ja kupiłam wołowe, będę je za chwilę mielić w maszynce. Potrzebujemy jedną cebulę, dwie łyżki koperku, nie miałam świeżego, użyję mrożonego, pieprz, sól, cynamon, wiórki kokosowe, kmin rzymski, jedno jajko i bułka tarta do panierki. Zaczynamy od zmielenia mięsa. Mięso jest zmielone, dodajemy poszczególne składniki, które mamy na stole. Czyli tak, jedna łyżeczka, kopiata łyżeczka kminu rzymskiego, 3 łyżeczki wiórków kokosowych, jedna kopiata łyżeczka cynamonu, pieprz, ja tutaj mam jedną łyżeczkę, zobaczymy, ile będziemy potrzebować. Tak, jedna łyżeczka jest odpowiednia. Koperek, ja mam mrożony, nie mam świeżego. Z dobrą łyżkę koperku. Sama nać koperku. Cała jedna cebula skrojona w kostkę. Wbijamy jedno jajko i solimy. Na razie posolę jedną łyżeczkę, zobaczymy później, jak to smakuje. Myślę, nie, dodam od razu jeszcze pół, bo czuję, że jest za mało na tą ilość. Mieszamy. Praktycznie nasz farsz na kulki mam już przygotowany. Próbowałam go przed momentem i dla mnie jest za mało słony. Mówiłam tam o tym, że dodaliśmy półtorej łyżeczki soli.
Półtorej łyżki.
Dodam jeszcze pół.
Ale to do smaku.
Do smaku jak kto woli. Akurat mój smak jest taki, a nie inny. Mieszamy.
Jest zakochana, więc soli więcej.
W mężu. Włączam gaz pod naszą patelnię. Wylewamy miks olejów. Wkładam ręce do wody. Woda ma temperaturę letnią. To umożliwi mi formowanie maleńkich kuleczek. Im mniejszych, tym lepszych, takich na raz, na ząb. Obtaczamy je później w naszej bułce tartej. I za sekundę, jak roztopi mi się tłuszcz, będziemy wrzucać na patelnię.
Tak zapanierowane kuleczki wrzucamy na patelnię. Obsmażę je na złoty kolor z wszystkich stron, mieszam je co jakiś czas i później rozłożę na ręczniku papierowym, żeby nadmiar tłuszczu, pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Smacznego!